Horyzoncie wiary gwiazda morza. Tulmy się do niej, niech nas pokrzepi duchem wieczernika. Niech jako wspomożycielka wiernych powiedzie do zwycięstwa nad bezbożnictwem i niewiarą zbrojnych duchem rycerzy Chrystusowych. W jej szeregi niech nikogo z nas nie zabraknie.
Pieśń numer 20.
Mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczyni, On mnie uzdrowi. Tu mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowi.
Dziś i jutro chodzi o jedno. Kto będzie Panem świata? Czy Chrystus Król, czy szatan? Na tę potężną, decydującą walkę trzeba nam się uzbroić. Będą to czasy wielkich odstępstw, zamącenia umysłów. Wytrwają jedynie dusze całkowite, dusze gorące i żarliwe, prawdziwe sługi Chrystusa Króla. I przez wszystkie wsie i miasta, przez drogi i ulice popłynie pieśń Chrystusa Króla. Chrystus zwycięży, Chrystus rządzi, Chrystus panuje.
Dziękujemy Ci, Panie, za to, że pomimo wielu przeciwności Ty dajesz nam nadzieję, że kiedyś nadejdzie dzień, w którym Polska, a za jej przykładem pozostałe narody, uroczyście ogłoszą Ciebie swoim królem.
Tu mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowi.
Kardynał August Hlond. W imię Boże, pod znakiem Chrystusa Króla, ruszamy na świętą i pokojową wyprawę apostolską. Włóżmy zbroję wiary. Dopełnijmy w duszach nadprzyrodzonego życia. Dostojnością moralną uświęćmy każdy krok. Miłością poszerzmy serca. Śmiało i ofiarnie idźmy na apostolstwo prawdy.
Dziękujemy Ci, Panie, za to, że błogosławisz nam i umacniasz na trudnej drodze prowadzącej do zaprowadzenia Twojego Królestwa we wszystkich narodach świata.
To mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił.
Ksiądz Robert Neder. Pójdźmy, idźmy uczynić Go królem. I Go wyłącznie uczynimy królem serc naszych i duchów, a daj Bóg wprędce i królem ludów. Czy słyszysz z dali, jak dzwony biją na powrót nieśmiertelnego? Biją tęsknie, bije z nich głos ludzkich dusz. Biją nieśmiertelnemu władcy na cześć, bo znużony jest świat odejściem swoim od Boga, a zalękniony przed Chrystusem. Patrzy, wygląda, szuka znaku Syna Człowieczego, szuka Króla.
Dziękujemy Ci, Panie, za to, że na naszych oczach udręczony świat podnosi się z upadku i podejmuje próby walki ze złem, aby przygotować się na przyjście Króla.
To mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił. To mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił.
Papież Pius XII. Ratunek i zbawienie dla współczesnego człowieka znajduje się tylko w czci Chrystusa jako Króla, w uznaniu uprawnień wynikających z władzy, jaką On sprawuje, oraz doprowadzeniu do powrotu poszczególnych ludzi i całej ludzkiej społeczności do chrześcijańskiego prawa, prawdy i miłości.
Dziękujemy Ci, Panie, za to, że pomimo wielu krzywd, jakie wyrządził Ci człowiek, Ty wciąż zabiegasz o jego nawrócenie, wskazując mu drogę powrotu do Ciebie.
To mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił. To mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił.
Polska ma stanąć na czele maryjnego zjednoczenia narodów. Maryja obroni świat od zagłady zupełnej.
Dziękujemy Ci, Panie, za to, że posyłasz do nas swoją Matkę, która przygotowuje świat na powrót Króla.
To mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił. Mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił.
Papież Innocenty XII. Szczęśliwe narody, które mają taką historię jak Polska. Szczęśliwszego od was nie widzę państwa, gdyż wam jedynym zechciała być królową Maryja. A to jest zaszczyt nad zaszczyty i szczęście niewymowne. Obyście to tylko zrozumieli sami.
Dziękujemy Ci, Panie, za to, że Polskę uczyniłeś tronem dla swojej Matki. Pod jej przewodnictwem Polska wzniesie się ponad wszystkie narody, aby ukazać, że panowanie Chrystusa nad światem przyjdzie przez Maryję.
To mój Pan wiele mi uczynił, On moim Bogiem. To mój Pan wiele mi uczynił, On mnie uzdrowił.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje,